Do Meksyku i na Kubę. Człowiek, który w wyobraźni swojej przelał na papier, więc przepuszczone przez człowieka 5 książek, a następne 2 już są gotowe. Z 3 książkami można startować do Związku Literatów. Zapraszam więc pod skrzydła pani Róży i pana Dębka, bo nie zdążyliśmy tego zrobić, <laughs> kiedy ja byłem prezesem. Dziękuję i oddaję głos. Tylko jeszcze drugi slajd proszę, ale nie ten, tylko trzeci z kolei. Następny. Jeszcze jeden. O właśnie. To jest, proszę Państwa, zawsze w takich wypadkach, ponieważ są nawiązania do Biblii, to jest Noe, który trzyma z tyłu schowany nóż i zamiast swojego synka będzie chciał zabić baranka i patrzy w górę, czy Pan Bóg to zaakceptuje. I po tym akcencie 9 minut ma kapitan Grycner. Będę pilnował reżimu, bo zasada jest taka, żeby skończyć w czasie.
9,5, no. Kłaniam się, kapitan Gawowicz zapomniał powiedzieć, że to u niego na praktyce się uczyłem marynarstwa, to po pierwsze. Powiem jeszcze, że u pana rektora Daszkiewicza też, Daszkowskiego jeszcze uczyłem się, także kłaniam się. U astronawigacji u pana Lecha Jasińskiego, a tam promotor Aleksander Walczak mojej pracy, prawda, zresztą no, bardzo dobrej, napisanej, jeszcze raz mu dziękuję. <laughs> Także jeśli chodzi o nauki, a pobrałem naukę pisania, że tak powiem, z nieba, bo nagle się okazało, że opowiadam, opowiadam i opowiadałem pani Krystynie Pol. Pani Krystyna Pol jechała ze mną autobusem 2 dni, nie było co robić, więc ja opowiadałem. W pewnym momencie ona powiedziała: panie kapitanie, ale przecież trzeba to napisać. Ja mówię, no napisać to <laughs> trzeba umieć, opowiedzieć to można, ale trzeba umieć napisać. A ona mówi, niech pan tak pisze, jak pan opowiada. Będzie po marynarsku, prawdziwe. No i zacząłem pisać. Złapałem bakcyla i kochani, najpierw wydawałem takie książeczki, opowiadania, potem takie książeczki, potem pisałem oczywiście na burcie statku już takie książeczki, prawda, oprawiałem, sam robiłem dziurki, malowałem mapy, no miałem zajęcie. Jak przyjechałem do domu, to wręczyłem moim przyjaciołom taką książeczkę, prawda, Życie marynarskie, i wtedy okazało się, że już tyle mam tych opowiadań, że wydałem książkę Życie marynarskie, prawdziwe moje życie marynarskie. Za swoje pieniążki zresztą, bo nikt nie chce sponsorować, prawda, ładnych marynistycznych książek.
Potem okazało się, że ja mam więcej żyć, nie? Bo nagle 20 lat pływałem, teraz będzie 20 lat jako komodor Flisu Odrzańskiego. Teraz będzie 20 raz, prowadzę flotylę po Odrze i napisałem o tym, jak to moja liga, moja Odra. A 500 kolorowych zdjęć. A potem okazało się, że zostałem pilotem morskim i napisałem jedyną książkę o pilotażu szczecińskim, historyczną Pilot Morski. I tak dalej, i tak dalej. Są tu następne książki. Tak, jak to pilot morski najpierw był tak napisany oczywiście na burcie, a potem był przekształcony już w wydawnictwie, to znaczy w drukarni Kadruk. Następne książki są jeszcze, bo tu jest następna książka, Rejsy też o morzu i jeszcze są dwie książki razem o moim mieście, moja Chełmża, nasza Chełmża, razem tego jest 7 sztuk, a ja mam nadzieję napisać więcej. No ale kochani, najważniejsza książka, którą chciałem wam przedstawić, to jest książka w 7 językach. W 7 językach moja książka. Otóż nazywa się Sailor's Life. A jak to się stało? Stało się to tak, że w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że można by było stworzyć bibliotekę morską, międzynarodową i przetłumaczyłem swoje opowiadania na angielski. A z angielskiego przetłumaczyli moi załoganci, a ponieważ pływałem z różnymi, nawet teraz mi się zdarzyło 13 różnych narodowości na burcie, więc przetłumaczyli na chiński i tu możecie zobaczyć, prawda, opowiadania po chińsku, a? Takimi krzakami ładne. Kto umie czytać po chińsku, bardzo proszę. O, <laughs> tak. Tu możecie przeczytać oczywiście po angielsku, tu możecie po filipińsku przeczytać, po hiszpańsku, po grecku i jeszcze koreańsku i innych językach. I co było najpiękniejsze? Otóż w Nowym Orleanie na Mississippi ksiądz Chris Garrett zabrał tą książkę i przedstawił na międzynarodowym sympozjum. 600 delegatów z całego świata przyjechało do domu marynarza Stella Maris i tam ją przedstawił i moją ideę Biblioteki Międzynarodowej, nie tylko międzynarodowej, we wszystkich domach marynarzy i we wszystkich Stella Maris i pomocy marynarskiej, ale także w internecie.
I to poszło, kochani, bo ten 600 tych delegatów było zachwyconych tą ideą. I nagle okazało się, że ksiądz Garret mówi, u mnie w Ameryce, w moim kościele są wszystkie narodowości. W związku z powyższym przetłumaczymy to na wszystkie języki świata. I okazuje się, że 2-3 lata potem ja nagle spotykam swoją załogę, która była w Indonezji, na wyspach gdzieś tam. I o, panie kapitanie, no co jest? No wróciliśmy z Indonezji, byliśmy w domu marynarza i ksiądz nas się pyta, skąd jesteście? A z Polski. A to tu macie książkę kapitana Grycnera, prawda, w 7 językach. Nie? Także to działa. I naszemu księdzu też, prawda, dałem kiedyś i płytkę taką. Myślę, że to będzie dalszy ciąg, a kiedyś będzie tak, że ja przeczytam kapitana chińskiego opowiadania po polsku, bo do tego chciałbym dążyć, żeby tak było. No to jesteśmy międzynarodową grupą marynarską, nie tam jedną narodowością, ale na morzu jesteśmy, że tak powiem, ci sami, załoga. I nawet płynąc przez Somalię, gdzie atakowali nas terroryści, na burcie miałem muzułmanów, Malediwów i były święta Bożego Narodzenia, i jeszcze byli inne narodowości, Ukraińcy, Polacy. I ja wyprawiałem święta Bożego Narodzenia muzułmanami, dzieląc się opłatkiem i tłumacząc im, jak to jest w naszej religii chrześcijańskiej i mówiąc, że słuchajcie, Bóg jest jeden. My tu płyniemy, może nas za chwilę zaatakują terroryści, nie? Ale my jesteśmy jedną załogą. To będziemy razem, wspólnie, bo my jesteśmy, chcemy żyć, chcemy pracować razem. A jak się Bóg nazywa? No, a wiadomo, może Allah, a wiadomo, może Jezus Chrystus. Dla nas jest Bóg jeden. Brawo, panie kapitanie, my jesteśmy razem. Takie sytuacje się właśnie w takich momentach zdarzają. A teraz, kochani, nie wiem ile mam minut, bo ja Nie, no nie żartuj, tak 2 minuty.
Jeszcze dwie.
Nie. Słuchajcie, ja bym chciał opowiedzieć wam piękną historię z mojej książki, ale 4 może być?
To proszę, cztery może być. Zaczniemy od następnego.
No więc tak krótką historię z mojej książki, bo tu życie marynarskie to są prawdziwe moje opowieści. Wszystkie są prawdziwe. Niektóre okazałoby się, jak ktoś przeczyta, to mówi, Boże, niemożliwe, nie może to się zdarzyć. A jednak się zdarza. To ja krótko opowiem. Jedną krótką i zakończę życzeniami. Chińskimi życzeniami, bo 3 lata z Chińczykami. A zobaczycie, piękne życzenia, życzenia ekologiczne, 5000 lat stare, prawda? To, ale to tego. Opowiadanko brzmi tak. I prawdziwe opowiadanko. Otóż stoimy na redzie Afryki. Wojna. Z daleka słychać strzały. Nagle kapitan Niemiec wchodzi i mówi do drugiego oficera Filipińczyka: I'm going to hang myself. Idę się powiesić, machając liną. Filipińczyk, jak to Filipińczyk, kłania się i mówi yes sir. Bo zawsze Filipińczyk na końcu i na początku mówi yes sir. I w pewnym momencie okazało się, że kapitan nie żartował, poszedł do swojej kabiny i powiesił się w łazience. Wpadli nagle steward i reszta, krzyczą: kapitan wisi, kapitan wisi. No więc padliśmy, ja jako pierwszy oficer kapitana za nogi, chcieliśmy go uratować, ale już był siny. Nie dało rady. Położyliśmy kapitana do koi i myślimy, co zrobić. Ja objąłem dowództwo, zawiadomiłem Hamburg i że kapitan nie żyje. Co zrobić? Odpowiedź: wysłać kapitana natychmiast na ląd, a lądem w specjalnej cynowej trumnie do Hamburga. Tak sobie życzy rodzina. No więc ja szybko do agenta i mówię, mam kapitana, żeby go wysłać, trzeba trumnę, a na to agent mówi, a nie mówi, co to, bo tu jest wojna, trupy pływają po rzece, a trumny takiej to w ogóle tu nie ma, z kapitanem to se róbcie co chcecie. No więc po 3 dniach nagle muchy latają, aklimatyzacja wysiadła, woń kapitańska roznosi się po statku, prawda, i nie wiemy co zrobić, bo chłodnia jest mała, co zrobić z kapitanem. I nagle puk, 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 do drzwi przychodzi fiter, czyli Filipińczyk, czyli monter pokładowy i mówi, razem z kucharzem przychodzą i mówią, kucharz mówi, panie kapitanie, bo do mnie, bo ja już jestem kapitan, a zresztą bez dokumentów, nie, bo byłem pierwszym oficerem, nie miałem dokumentów, ale co to znaczy? Ktoś, nie, jestem kapitan i tyle. I mówi ten kucharz, panie kapitanie, mamy taką małą lodówkę, jakbyśmy kapitana pocięli, to by się zmieścił w tą lodówkę. A ja mówię, no, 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 no. Kapitan ma być w jednym kawałku. I tak sobie myślę, cholera, a może zupę kapitańską chcę zrobić, no to Filipińczyk, to nie wiadomo, oni pieski jedzą, no to może cholera, nie? I ja mówię, nie, nie da rady, kapitan w jednym kawałku. No to yes sir, odeszli. Nie, i po 3 dniach nagle przychodzi telegram, że pochować kapitana pogrzeb morski. No, nigdy mi tego nie robiłem, ale przeczytałem, co trzeba robić.
Kotwica w górę, 12 mil, prawda, na otwarte morze, tak jak to w książkach piszą. Kapitan na burcie i obwiązany właściwie, ale fitter przyszedł, czyli ten sam, co chciał razem z kucharzem. I ja mówię, zrobisz jakąś taką trumnę, żeby było ładnie, bo kapitan to kapitan, nie? A on mówi, yes sir, mówi, ale nie ma z czego. Ja mówię, to wyrwij kawałek szotu ze ściany i zrób ładną trumienkę, tylko pamiętaj, przywiąż 20 kilo szakiel do nóg kapitana. Yes sir, powiedział i zrobił i na burcie jest kapitan trumna, ta bandera niemiecka, wszyscy stoją, ja tam psalmy jakiś znalazłem do czytania, powiedziałem dwa słowa piękne o kapitanie i mówię, hello, let go coffin, czyli rzucić trumnę. Bum, trumna spadła do wody i rozwaliła się na kawałki i kapitan wypłynął na plecach. I bosman krzyczy do mnie, what's to do with captain? Co zrobić z kapitanem? A ja mówię, człowiek za burtą, łowić kapitana. No i dawaj, szybko szalupa, kapitan se płynie na pleckach ładnie, a szalupa na dół, Filipińczyki na dół, szybko do kapitana, bosakiem go hejże. Mówili, że za oko, ale nie wiem, w każdym razie wyciągnęli go na szalupę i do góry na pokład i kapitan leży na pokładzie i znowu bosman pyta, captain, what's to do with captain? Ja nie wiedziałem, co zrobić z kapitanem, ale patrzę, że jest mokry, to mówię, let him dry, wysuszyć. Wysuszyć. No to jak wysuszyć, to położyli na pokładzie, a że było słońce tropikalne, więc za drugi dzień już kapitan był taki jak drewienko, suchy, leżał pod prześcieradłem, a wszyscy obchodzili go drugą burtą, bo Filipińczycy są bardzo zabobonni i po prostu bali się i mówili, że on wstanie. On jeszcze wstanie, zobaczycie. No, jakoś nie.